Dzień dobry, moi kochani gracze serwera brodaci.net. Już 1 sierpnia oczywiście rusza drugi sezon Brodaci Seasons. Od nowego sezonu zmianie ulegnie punktacja oraz questy, za które te punkty można zdobywać. Przypominamy, że 30 osób z najwyższym wynikiem otrzymuje kryształy, które wydać można na dowolnym podserwerze brodaci.net. Dokładna rozpiska stosunku miejsce do ilości kryształów znaleźć możecie na jednym z ostatnich postów na brodaci.net. A tymczasem chciałbym wam pokazać, jak wygląda nowy spawn na Brodaci Seasons. Nowy stary spawn, bo tak jak mówiliśmy, będą tylko mikrozmiany w stosunku do tego, jaką mamy porę roku, jaki mamy w tym momencie sezon na tym naszym Brodaci Seasons. Także troszeczkę czerwieńsze jabłka, tutaj zebrane, prawda, pszenica i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, kiedy będziemy wchodzić na przykład w fazę jesienną, no to troszeczkę inaczej to będzie wyglądało. Tak wygląda ten nowy spawnik tutaj nasz. Jak widać, tutaj jeszcze jest stara punktacja z poprzedniego sezonu, natomiast ona zostanie oczywiście wyzerowana na nowy sezonik. Natomiast chciałbym wam przedstawić, jakie zmiany poza tym tutaj wyglądem się pojawią. I jeżeli chodzi o zupełne nowości, które wprowadzamy w tym sezonie, to tak, oczywiście mówię o questach i punktacji, bo to jest główne zadanie Seasons, żebyście mogli sobie zarobić te kryształy. Zabicie 150 fantomów da wam 20 punktów. Zabicie 10 endermitów da wam 8 punktów. Zabicie 30 nietoperzy da wam 20 punktów i jajo spawnujące nietoperza zostało usunięte. Przyniesienie 64 uschniętych krzaków do NPC da 1 punkt. Wyłowienie wędką i tylko wędką, bo tutaj jest ta zmiana, do tej pory było zjedzenie rybki, natomiast tutaj jest wyłowienie wędką i tylko wędką pufferfisha da wam 1 punkt, wyłowienie wędką tropikalnej rybki da wam 2 punkty. I w obu przy tych powyższych wypadkach punkty zostaną naliczone automatycznie zaraz po wyłowieniu ryby. Kolejne rzeczy to zjedzenie 5 potrawek z królika i to da wam 1 punkt. A teraz kilka zadań, które ulegają zmianie w punktacji, w ilości i tak dalej, i tak dalej. Przyniesienie do NPC 32 trujących ziemniaków 20 punktów, a było ich 10. Przyniesienie do NPC 64 kwiatów azali, liści, to 2 punkty, było 256 za 1 punkt, więc tutaj jest spory upgrade w waszą stronę. Przyniesienie do NPC 64 obsydianu to 4 punkty, a był tylko 1 punkt. Przyniesienie do NPC 32 pajęczyn to 2 punkty, a był 1 punkt. I rozkopanie spawnera to 3 punkty, a było 5, więc tutaj mamy lekki downgrade. Oczywiście zostają zadania bez zmian, na przykład przyniesienie do NPC 8 Blossom Flowerów to 1 punkt, zabicie Withera w Netherze to 10 punktów, zabicie innych graczy zabiera im 1% punktów, oczywiście pod warunkiem, że ma ich minimum 20. Jedna godzina spędzona na serwerze to 1 punkt, zabicie tygodniowego smoka To zresztą wszystko będziecie mogli sobie przeczytać już na stronie. Dodatkowo tutaj myślę, że ważną informacją jest to, że zostają również zmienione niektóre przedmioty otrzymywane codziennie przez VIP-y i SVIP-y, bo do tej pory każdy VIP i SVIP mógł odbierać sobie jakiś codziennie przedmiot i kilka tych przedmiotów zostało zmienionych, też upgrade'owanych na waszą korzyść. Natomiast jakie to przedmioty, to oczywiście nie mówimy, bo tutaj no, trzeba sobie kupić VIP-a. I tutaj dochodzimy do clue, ponieważ cena VIP-a oraz VIP-a zostaje zmniejszona do 32 włosów z brody Merlina na sezon. Oczywiście przypominamy, że siódmego dnia sezonu będzie happy hour, bo to już dawno ustaliliśmy. Cała reszta pozostaje bez zmian i można o tym poczytać na stronie brodaci.net. Mam nadzieję, że niektóre z tych zmian, a może nawet wszystkie, byłbym bardzo szczęśliwy, wam się spodobają, że będziecie na serwerek zaglądać troszeczkę częściej niż to było na pierwszym sezonie, bo nie ukrywajmy, pierwszy sezon był jaki był. Mam szczerą nadzieję, że jest to głównie związane z tym, że no, tych questów było za mało, były mało zróżnicowane, było w zasadzie wszyscy jedli tylko i wyłącznie rybki przez nasze niedopatrzenie tak naprawdę. Dodatkowo to, co już wspomniałem na ostatnich Cripsach Seasons, zmienia się ich formuła, nie będzie już tak zapowiedzianych 4 Cripsów na sezon, ponieważ no, tych zgłoszeń było za mało. Na ten sezon przygotowujemy jedne Cripsy, jedne jedyne na sam koniec sezonu, natomiast punktacja się zmniejsza, ponieważ za pierwsze miejsce w tych Cripsach będzie 30 kryształów, za drugie miejsce będzie 20 kryształów, a zgłoszeń możemy przyjąć dosłownie dowolną liczbę, jakby miało być nawet 20-30 zgłoszeń, to zrobimy to na jednym odcinku, nie ma najmniejszego problemu. Natomiast zgłoszenia można się zgłaszać pod poprzedzającym odcinkiem, który był przedwczoraj z Brodaci Seasons. No oczywiście zgłaszajcie się już na nowym sezonie, no bo byłoby to absolutnie bez sensu. Swoją drogą na tym odcinku z Brodaci Seasons Crips były naprawdę wspaniałe budowle i dziękuję serdecznie wszystkim, którzy się zgłosili. I co, ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, zasuwajcie na serwer brodaci.net, czekamy tam na was. I do usłyszenia, do zobaczenia na serwerze. Trzymajcie się. Cześć.